Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się drętwieniem kończyny górnej. Drętwienie kończyny górnej zazwyczaj będzie występowało na skutek ucisku na nerwy splotu ramiennego. Ucisk może być na różnych wysokościach. My w pierwszym ćwiczeniu zaczniemy od wysokości odcinka szyjnego. Na wysokości odcinka szyjnego może tam dochodzić do ucisku na skutek nadmiernego napięcia mięśni pochyłych, głównie mięśnia pochyłego przedniego i środkowego, czy w tak zwanej szparze mięśni pochyłych jest to szpara środkowa. Przez tą szparę właśnie przechodzi m.in. chociażby splot ramienny i tętnica odżywiająca całe ramię. Ok, łapiemy się ręką za krzesło. W tym ustawieniu, jak już widać, prawe ramię jest poniżej lewego ramienia. Łopatka jest ściągnięta, chwyt jak najgłębszy. W tym ustawieniu lekko cofam brodę do tyłu i w tym ustawieniu wykonuję zgięcie głowy w stronę przeciwną. W tym ustawieniu już możemy wyczuć intensywne ciągnięcie z prawej strony mniej więcej na środku szyi. Ok, możemy dołożyć do tego też rękę, którą łapiemy się nad uchem. Broda jest cały czas lekko cofnięta i za pomocą ręki wybieram także powoli luz, cały czas trzymając prawą łopatkę ściągniętą, chwyt w tym samym miejscu i głowę oddalam w lewą stronę, brodą pracując do tyłu. Jeżeli bardziej chcemy rozciągnąć mięsień pochyły przedni, możemy dodać, cały czas trzymając brodę z tyłu, lekkie zgięcie głowy ku tyłowi i od razu czuć, jak napięcie zaczyna stopniowo przechodzić do przodu. Ok, to jeżeli chodzi o pierwsze ćwiczenie. W drugim ćwiczeniu rozciągniemy krótką głowę mięśnia dwugłowego ramienia, czyli bicepsa. Przyczepia się ona do łopatki, mogąc pociągać łopatkę do przodu pochylenia, czyli w ten sposób, co też może powodować kompresję zarówno na nerwy, jak i naczynia krwionośne odżywiające całą kończynę górną. Teraz tak, układamy sobie dłoń na ścianie w ten sposób. W tym ustawieniu łopatka jest ściągnięta do kręgosłupa, lewa pierś wypięta do przodu. Może się okazać, że takie ustawienie jest już wystarczające. Jeżeli chcemy sprogresować to ćwiczenie, możemy dodać pracę głową w stronę przeciwną, czyli łopatka jest ściągnięta, dłoń, sama ręka przylega do ściany i zginamy głowę w stronę przeciwną do ręki lub rotujemy cały tułów, cały czas trzymając ściągniętą łopatkę w stronę przeciwną. To są dwie możliwe formy progresji. Trzecim ćwiczeniem, które będzie głównie ukierunkowane na mięśnie piersiowe, będzie przenoszenie kija za głowę. Łapiemy kij na początku najszerzej jak możemy, ściągamy łopatki do siebie i wykonujemy ruch przeniesienia rąk do tyłu i krążymy sobie w ten sposób.
Możemy się zatrzymać w miejscu, gdzie czujemy największe rozciągnięcie i powoli z niego przejść na dół. Na początku może być to ciężkie do wykonania, z czasem będziemy mogli progresować przez coraz węższe łapanie kija. W foczce zaktywujemy mięśnie przeciwne do mięśni pociągających łopatkę do przodu i w dół, czyli głównie do mięśnia właśnie piersiowego mniejszego i krótkiej głowy bicepsa. Dłonie trochę szerzej niż na szerokość ramion. Biodra do podłogi. W tym ustawieniu barki ustawiamy mniej więcej w linii z nadgarstkami i w tym ustawieniu z całej siły ściągam łopatki do siebie, tak jakbym chciał zmiażdżyć orzech między łopatkami i głowę zginam do tyłu, hop, w ten sposób. Z całej siły sam próbuję jak najmocniej napiąć mięśnie między łopatkami, ściągając łopatki z całej siły do siebie. Jak największe napięcie. Czyli dosłownie jest to ruch przeciwny do tego ruchu. Hop. I z całej siły łopatki do siebie, głowa lekko zagięta ku tyłowi. Po wykonaniu poprzedniej aktywacji przechodzimy do ostatniego ćwiczenia, którym będzie kubańska rotacja. Ćwiczenie rozpoczynamy od tego, że wysuwamy ręce przed siebie, trzymamy w rękach kij. Ściągamy z całej siły łopatki do siebie, tak jakbyśmy chcieli zmiażdżyć orzech między łopatkami. Odprowadzamy teraz łokcie do ściany. Z całej siły łopatki są ściągnięte. Wbijam teraz też łokcie w ścianę. Jak największa presja tam między łopatkami i łokciami w ścianę. I w tym ustawieniu zaczynam od wykonania rotacji wewnętrznej. Wykonuję do momentu, dopóki mam kontrolę na łopatce. W momencie, kiedy tracę kontrolę, na przykład dzieje się coś takiego, niżej nie schodzę. Nawet jeżeli ten zakres by miał wynosić tylko 5 stopni, no to z czasem po prostu proponuję budować ten zakres. Ok, łopatki są ściągnięte, łokcie wbite w ścianę. I teraz po rotacji wewnętrznej wykonuję rotację zewnętrzną. Cały czas łokcie pracują na ścianę, czyli im większa rotacja zewnętrzna, tym mocniej łopatki ściągnięte, łokcie wbite w ścianę i wracam z powrotem. Cały czas mocna presja łokciami na ścianę, łopatkami do siebie, do rotacji wewnętrznej. Ok. Proponuję w tym ćwiczeniu się nie śpieszyć, generować jak największe napięcie, progresować przez dokładanie powtórzeń i zwiększanie samego zakresu rotacji zewnętrznej i wewnętrznej, bo na początku te zakresy mogą być mocno ograniczone.